Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. W dniu dzisiejszym jeszcze pogodę w Polsce kształtuje wyż, który daje nam słoneczną aurę i raczej wysokie temperatury, bo do 26 na wschodzie Polski. Natomiast ta sytuacja zacznie się zmieniać w dniu jutrzejszym, ponieważ Polska od zachodu zacznie dostawać się na skraj wieloośrodkowego układu niskiego ciśnienia z ośrodkami nad Wyspami Brytyjskimi, Norwegią i Morzem Północnym i na zachodzie kraju zaznaczy się wpływ frontu atmosferycznego i zacznie od zachodu napływać chłodniejsze powietrze polarnomorskie, a na krańcach jeszcze wschodnich zacznie zalegać ciepłe powietrze. I tutaj temperatury we wtorek będą od około 19 na zachodzie do około 25 na wschodzie. Na zachodzie spodziewamy się już przelotnych opadów deszczu, natomiast na wschodzie jeszcze powinno być pogodnie. Temperatury w nocy od 8 na północnym wschodzie, około 11 w centrum i 12 na krańcach południowych. Spodziewamy się także porwistego wiatru z południowego zachodu i południa. Wiatr będzie porwisty na przeważającym obszarze do około 40-50 km na godzinę. Natomiast na krańcach południowych i południowo-zachodnich do około 85 km na godzinę. W kolejnych dniach nadal Polska będzie na skraju wieloośrodkowych układów niskiego ciśnienia i od środy cała strefa Zatoki Niżowej wraz z frontami atmosferycznymi będzie przechodzić przez Polskę. I tutaj spodziewamy się opadów deszczu, a także umiarkowanego i dość silnego i porwistego wiatru dochodzącego do 100 km na godzinę. Tutaj opady, będziemy się spodziewać opadów około 20 do 30 mm. I temperatury od 19 do około 23 stopni. Najcieplej będzie tutaj na tych krańcach południowo-wschodnich. W weekend spodziewamy się zdecydowanego ochłodzenia. Tutaj temperatury w ciągu dnia będą od 13 na krańcach północnych do około 16, 17 w centrum i 18 lokalnie na południowym wschodzie.
Powinno być już więcej zachmurzenia umiarkowanego, ale także jeszcze początkowo spodziewamy się przelotnych opadów deszczu i nadal będzie towarzyszył nam porwisty wiatr do około 50 km na godzinę.